Witam, witam, z tej, mi z tej strony Miki, a ze mną jest Chiny? Jestem covidem? Tak, dzisiaj trolujemy ludzi, że jestem covidem. Haha, choroba, co zabija kilka tysięcy osób na codziennie, haha, beka. Ta, poziom mar takiego Marcina na YouTubie. No bo zaczynamy tu gierkę. Jeśli będzie dziesięć osób, to się widzimy. Teraz to lepiej pasuje według mnie, według Chin też. Że niby jestem nietoperzem, który ma covida. Dobra, kim będziemy crewmate'em oczywiście, jak na odcinku. Najgorszy task. <gasps> Chiny, gdzie one poszły? O nie, mój najgorszy wróg Trump tam był.
Zamykało nas.
Co?
Tak.
Zamknięci jesteśmy. Jesteście zamknięci z najgorszym chłopem. Gdzie są Chiny? Hello, China.
Hello.
Pomocy, help me. A macie tu nie było z kosmosu X D.
Uff.
No, uratowanie. dwadzieścia pięć osób przy kamerze. Uuu, Chiny przechodzą ten trudny, ogólnie trudny okres. Kurde, nie ma kamer. Oh fuck! Oh fuck! Fuck. Biały się sprzeda. Dobra. O nie, China? Ta. Chodźmy za China. Security po prostu. A, okej. Ktoś tu zamknął nas. Widzę, że tam Trump. No i ogółem tak się chodzimy.
To China man.
Skanowanko! Pokazało mi bla bla bu. Jestem czarny, no wow, odkrycie Ameryki. Ej, are you kidding me? No, to był Trump. Zapamiętajcie, dzieci, to zawsze Trump. A ten daje na czerwonego, a to żółty mnie zabił i No i Trump, żegnamy go.
I
Victory, I am winning!
No to jest desert, tak wygląda ta ta jest jest
Dobra, mm, zostawcie łapkę w górę z subikiem. Zobaczcie, Trump was tu żegna, papa, no właśnie.
Goodbye, my friend.
Nawet Trump was tu żegna, najgorszy polityk.
I China. China man.
China Man też was tu żegna. Zostawcie łapkę w górę z subikiem. Trochę długi ten odcinek, ale warto takie długie odcinki stawiać, co nie? Co nie?